Siemanko, z tej strony Sedorf. Słuchajcie, no tak patrzę na ten faul Anthony'ego, za który dostał czerwoną kartkę, tak naprawdę no żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną. No i ja wam powiem, że ja tutaj faulu żadnego nie widzę. Jest owszem lekki kontakt, ale czy to zasługuje na faul? A tym bardziej, czy to w ogóle zasługuje na kartkę? No jest jakieś lekkie dotknięcie. Tamten oczywiście udaje, zaczyna nurkować, niczym Theo Hernandez. Także no nie podoba mi się to. No szkoda, że nie, że właśnie Antony nie wystąpi przeciwko Realowi Madryt. No i słuchajcie, są takie właśnie spekulacje, że Real Madryt tam niby przekupił sędziego, żeby właśnie Antony nie wystąpił w następnym meczu, bo Antony ma dobrą formę, więc może coś narozrabiać, może urwać punkty Realowi, no i tak dalej, i tak dalej. No ja wam powiem szczerze, ja wam w to, ja, ja w to nie wierzę, ale powiem wam tylko tyle. Zobaczcie na tego sędziego, Javier Arbeloa. Urodzony Ciudad Real, wzrost metr dziewięćdziesiąt. Czy on wygląda na takiego, który dałby się przekupić? No chyba, chyba raczej nie. A Ciudad Real jest sto osiemdziesiąt kilometrów od Madrytu.